Cześć. Wiele razy o tym słyszałem, że jednak doświadczenia pokazują, że nie jest to dobry układ. Nawet jak żona z mężem się dogada między sobą, kiedy jesteś w związku czy małżeństwie, no to na początku może być wszystko dobre. Są przyzwyczajenia, może ci się to podobać, ty zajmujesz się całym domem, dziećmi, ogólnie rodziną. W tym przypadku nie rozwijasz się w ogóle zawodowo, nie masz żadnego doświadczenia zawodowego i to jest duży minus w sytuacjach, kiedy coś się popsuje w małżeństwie. Przez lata wiele się może zmienić. Mąż może znaleźć kochankę, może cię nie postrzegać jako osobę wartościową, bo nie pracujesz, przecież jesteś nikim, tylko kurą domową. Wielu facetów może tak to odbierać, tak może odbierać twoją osobowość, więc trzeba na to uważać, bo to nie jest tak do końca dobre. Facetowi może się wydawać, że jak on zarabia, utrzymuje całą rodzinę, to ty masz mu usługiwać, służyć, robić co on zechce, a przy tym może cię bardzo źle traktować. Będzie miał cię za nic. Nie mówię, że wszędzie tak może być źle, bo jeśli facet z kobietą się dogada tutaj na ten temat i obojga to pasuje, czemu nie? Można tak pracować, można tak żyć. Tu może rozwinąć się coś, że facet będzie odczuwał, że jest wykorzystywany. Taka kobieta może oczekiwać od niego bardzo dużo, że powinien być kimś, ma dużo zarabiać, no i po prostu służyć takiej kobiecie. Jeśli jest materialistką, no to wysokie progi mogą być. Do tego może oczekiwać nie wiadomo czego. Zdarzały się takie przypadki. To się może w złym kierunku rozwinąć. Też nie zapominajmy, że kobieta też ma swoje priorytety, swoje zainteresowania, swoje hobby. Zatraca również siebie. To gdzieś po latach również może wyjść. Może czuć się przytłoczona, przygnębiona i może mieć naprawdę tego dość. Będzie zdesperowana. Do tego dochodzi brak lat pracy. Już nie chodzi o sam staż pracy, co relacja, w razie czego. Niech mąż umrze, coś się stanie, a do tego jeśli dojdzie do zdrad i na przykład posypie się coś w małżeństwie, no to wtedy mogą być już duże problemy. Po pierwsze, że nie ma lat pracy, po drugie wyjdzie brak niezależności kobiety, bo jeśli jest kobieta zależna od męża, no to wtedy może to spowodować więcej problemów. Taka osoba może się nie odnaleźć w realnym życiu. Dlatego dobrze budować tutaj niezależność, bo w razie czego założyć taki wariant, co by było gdyby, bo wszystko się w obecnym życiu może wydarzyć, więc dobrze to założyć. Można iść na takie układy, ale dobrze zabezpieczyć sobie przyszłość, żeby nie mieć problemów w razie czego. Facet może ci powiedzieć, że ty nie pracujesz, że ty nie jesteś aktywna zawodowo. Facet może również nie zobaczyć tego, co ty robisz w domu, ile to pracy wymaga, żeby taki dom utrzymać. Pracować w nim cały czas, no to też wymaga sporo pracy, no i trzeba sobie to jasno powiedzieć. To nie jest tak, że kobieta na przykład sobie cały dzień siedzi i na przykład taki facet, który przyjdzie z pracy, może ci wygarniać, że ty cały czas po prostu siedzisz, nic nie robisz i to może spowodować to duży konflikt. Taki wzór mogę podać do sytuacji z dzieckiem. Oczywiście zależy, jakie też jest mieszkanie i co tam robisz, żeby ktoś mi tutaj nie powiedział, że ja tutaj przesadzam z czymś. Ja mówię o jakimś tam dużym domu, czy gdzie jest dużo pracy i trzeba trochę tam porobić w tym domu, żeby było wszystko tak jak trzeba. Też facetom się niektórym wydaje, że jak pójdą do pracy, przyjdzie do domu, to musi być obiad, musi być wszystko podane, a tak naprawdę nie widzą, ile kobieta przebywa z dzieckiem, ile to wymaga nakładu pracy, ile tu jest w tym wszystkim zmęczenia i jak na przykład nie dostanie obiadu, jeszcze ma pretensje do kobiety, że nie jest nic zrobione. Najlepiej w takich sytuacjach zamienić się rolami, pokazać mężowi, co może robić, jak robić i zostawić go na jeden dzień. Zobaczycie później, co będzie mówił. Może się nic nie odezwać i po prostu ucieknie z tej roli. Nie bądźcie zależni od kogoś, bo wiem, jak ja byłem zależny też od rodziny, co było, jak to wszystko wyglądało, no i po prostu byłem wyczerpany emocjonalnie, tak samo może was spotkać to. Ja nie mówię, że wszędzie tak może być. Dostaniesz też szacunek od męża, że tyle pracujesz w domu, jeśli wie, czym się zajmujesz i wie, ile to kosztuje pracy. Jeśli facet widzi, co ty robisz, bo rzadko to się zdarza, no i muszę to jasno powiedzieć, no to nie będzie czegoś takiego, będzie poszanowanie i w ogóle uszanowanie z każdej strony i nie będziesz się obawiać, że będą jakieś tam zagrożenia, że ze strony zdrad czy coś, po prostu uszanuje twoją pracę w domu, bo dogadaliście się z taką rolą. Nic nie jest w tym złego, tylko uważajcie, życie jest długie i w tym życiu może się wiele wydarzyć.